Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Czy zastanawialiście się, jaki los spotkał Jar Jara Binksa po zemście Sithów? Ale mówię tutaj oficjalnie, o kanonie, nie o jakichś legendach. Jeżeli tak, to dzisiaj przedstawię wam prawdziwą kontynuację historii życia Jar Jara Binksa. Zapraszam do oglądania.
Ah, muy, muy.
Pewnie większość z was dobrze kojarzy postać nieporadnego Gunganina, czyli Jar Jara Binksa, którego Qui-Gon Jinn i Obi-Wan spotkali na swojej drodze. Jak wiecie, wynikły z tego różnego rodzaju komplikacje pod wpływem różnych zbiegów okoliczności, pod wpływem tego, że Jar Jar poznał różne wysoko postawione osobowości na Naboo i nie tylko. Awansował na generała, później został senatorem, a finalnie przekazał władzę Palpatinowi. No i wiemy tak naprawdę o Jar Jarze po samej zemście Sithów, czyli trzeciej części Gwiezdnych Wojen, niewiele, a właściwie nic. Nowy kanon odpowiada na pytanie, co działo się z Jar Jarem Binksem po trzeciej części Gwiezdnych Wojen. <laughs> Nie domyślicie się, co się działo. Myślicie, że został zabity, dlatego że jakby przyczynił się do powstania Imperium, przekazując władzę Palpatinowi? Co się może takiemu komuś należeć, tak? Jakaś wysoka kara. Ale autor trylogii książkowej zwanej Aftermath przygotował dla Jar Jara inne zakończenie. Otóż w ostatniej części Aftermath, czyli Empire's End, mamy bardzo krótką, lecz znaczącą wzmiankę o tym, jaki los spotkał Jar Jara Binksa. Przed tym jak wam powiem, co się rzeczywiście stało, dam wam takie małe zadanie. Zapauzujcie to wideo i napiszcie komentarz, co waszym zdaniem stało się z Jar Jarem Binksem. Zobaczymy, ile spośród z was trafi. Jesteście gotowi? Jar Jar Binks został, tutaj fanfary proszę, został klaunem. Nie, autentycznie. Jar Jar Binks po tym wszystkim został klaunem. Nie został zabity za zdradę Republiki, nie został jakoś specjalnie źle potraktowany, tylko po prostu został klaunem. Co prawda, był znienawidzony i unikany przez wszystkich dookoła, ale mimo wszystko wrócił na Naboo. Dwa razy dziennie na Naboo przed fontanną wygłupiał się w ten sposób, zabawiając dzieci, bo dorośli nie zwracali na niego żadnej uwagi. Jar Jar w krótkiej rozmowie z bohaterem książki wyjawił, że popełnił różne błędy i myśli, że pomógł stworzeniu Imperium. Być może właśnie to pokazanie, że Jar Jar jest w tym momencie w kanonie klaunem, jest też takim przytyczkiem w nos wszystkich fanów, którzy mówili właśnie, że on ma potencjał zostania Lordem Sithów, czy miał zostać Lordem Sithów i dlatego jeszcze bardziej umniejszyli jego rangę w tej książce. A być może tak naprawdę, no umówmy się, Jar Jar był klaunem od początku.
Klaunem, który miał szczęście i dlatego właśnie, <laughs> no co, w końcu został klaunem. I tak uważam, że spotkał go dużo lepszy los, bo za takie zdrady polityczne i machlojki, nawet jeżeli on nie zdawał sobie z tego sprawy, zasługiwał na coś więcej niż po prostu bycie zapomnianym i wygnanym. A jakie jest wasze zdanie na temat Jar Jara Binksa? Myślicie, że powinien za to wszystko odpowiedzieć? Myślicie, że powinien mieć surowszą karę, może nawet zginąć? Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, jestem bardzo ciekawy waszej opinii. Jeżeli podobał wam się ten materiał, dajcie łapkę w górę, a jeżeli chcecie w przyszłości wiedzieć więcej tego typu materiałów, kliknijcie przycisk subskrybuj. Pamiętajcie, żeby dodatkowo kliknąć dzwoneczek, żeby dostawać każde powiadomienie odnośnie moich nowych filmów. Jeszcze raz dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w przyszłości.